Panie, daj nam światło Twojego słowa. Umocnij wiarę w naszych sercach. Panie, daj nam światło Twojego słowa. Umocnij wiarę w sercach naszych. Drodzy bracia i siostry, gromadzimy się u kresu dnia, aby powierzyć Bogu nasze serca i myśli. Bóg, który rozprasza ciemności niewiedzy światłem swojego słowa, obdarza nas mocą wiary i prowadzi ku spokojowi. Dziś chcemy otworzyć się na Jego obecność, pozwolić, by Jego światło napełniło nasze wnętrze i przygotowało nas do nocnego odpoczynku. Wieczorna modlitwa otwiera duszę na pokój, który płynie od Boga. Pozwala odłożyć troski dnia i zaufać Jego opiece. Daje sercu przestrzeń, by wyciszyć się, odpocząć i nabrać sił. Umacnia wiarę, bo przypomina, że w Bożych rękach jesteśmy bezpieczni. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Moi drodzy, módlmy się. Boże, który rozpraszasz ciemności niewiedzy światłem swojego słowa, prosimy Cię, pomnóż w nas moc wiary. Spraw, aby nasze serca były ufne i otwarte na Twoją prawdę. Strzeż nas podczas snu. Niech Twoje anioły otoczą nas opieką, a noc przyniesie nam odnowienie sił. Panie, niech Twoje światło prowadzi nas przez każdy dzień i noc. Amen. Światło przenika ciszę nocy, słowo budzi w sercu pewność. Wiara wzrasta jak płomień, ciemność ustępuje przed pokojem. Słowo Boże jest światłem, które nigdy nie gaśnie. Słowo Boże jest światłem, które nigdy nie gaśnie. Słowo Boże jest światłem.
Niech Pan obdarzy was spokojem serca. Niech Jego światło rozjaśnia wasze drogi, a Jego opieka otacza was w nocnym odpoczynku. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Bogu za wspólnotę modlitwy. Niech Jego Słowo prowadzi nas ku światłu i sile wiary, także wtedy, gdy nasze oczy zamknie sen. Światło Twoje, Panie, w sercach naszych, wiara wzrasta w ciszy nocy. Światło Twoje, Panie, w sercach naszych, wiara wzrasta w ciszy nocy. W Bogu jestem bezpieczny i pełen pokoju. Bracie, siostro, jeśli ta modlitwa wniosła pokój do Twojego serca, zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał i podziel się tym filmem z innymi, aby również mogli doświadczyć światła Bożego Słowa. Bóg rozprasza ciemności. Jego Słowo daje życie. Słowo Boże jest światłem, które nigdy, nigdy nie gaśnie. Czasem ulice miasta są tak głośne, że zapominam, jak brzmi mój własny głos. Ścieżki plączą się pod nogami i każda wygląda tak samo. Szukam drogowskazu, szukam drogowskazu, ale widzę tylko odbicia świateł w kałużach. Zimne i chwilowe, w głowie mam mapę, ale jej linie dawno się zatarły. Staję i słucham, ale słyszę tylko pęd i szum. A jednak jest Słowo Boże, nie jak krzyk na placu, ale jak spokojny oddech w cichym pokoju. Jest jak światło, nie jak neon, który migocze i kusi.
Nie jak płomień świecy, który drży od każdego podmuchu. To światło Boże, które po prostu jest obecne stałe i nigdy, nigdy nie gaśnie. Słowo Boże to Słowo. Słowo Boże, Słowo Boże jest jak światło, które nigdy nie gaśnie. Nawet kiedy zamykam oczy, ono wciąż tam jest, oświetla wszystko od środka, świeci. Panie, w Twoim świetle zasypiam. Twoja obecność jest moim pokojem. Śpijcie spokojnie, moi drodzy, z Panem Bogiem.